Służba zdrowia potrzebuje wytchnienia, służba zdrowia potrzebuje wsparcia, służba zdrowia potrzebuje pieniędzy. Mówimy tutaj o konkretnych osobach, mówimy o ratownikach medycznych, mówimy o pielęgniarkach, mówimy o różnych zawodach medycznych. jedenastego września ma być protest tych grup zawodowych, dlatego że nie chcą oni pracować za marne pieniądze i za marne pieniądze ratować naszego zdrowia czy dbać o nas. Dla nas jako dla Lewicy jest to niezwykle ważne, żeby wesprzeć osoby, które ratują nasze życie i wesprzeć osoby, które przywracają nas do zdrowia. Bo żadna karetka, żaden szpital tego nie zrobią. Robią to ludzie. Dzisiaj, w czasach po pandemii, kiedy tak bardzo dowiedzieliśmy się, jak potrzebni nam są ludzie, którzy dbają o nas i którzy przyjadą wtedy, kiedy będziemy ich potrzebować, to oni potrzebują naszej pomocy. Dlatego Lewica będzie na protestach, a ja sama skierowałam list do wszystkich środowisk związanych z zawodami medycznymi tutaj na Pomorzu z wyrazami mojego wsparcia. Jestem z Wami, popieram i będziemy Was wspierać podczas protestów.